Pogadajmy o procesorach. Fakty są takie, że dziesiąta generacja procesorów Intela Comet Lake nie jest żadną rewolucją, to tylko ewolucja, odświeżenie tego, co już było. Wprowadzenie większej liczby rdzeni, rozszerzenie oferty H T na jednostki od Core i trzy po Core i siedem, w końcu usprawnienia kontrolera pamięci. Doskonały przykład tego, jak zmieniła się wydajność względem dziewiątej generacji, możecie zobaczyć na kanale X KOM w materiale Blacka, który porównał ze sobą szereg różnych procesorów. Zyski kilkuprocentowe w grach, kilkunasto w aplikacjach, inaczej mówiąc programach użytkowych. Ale pójdźmy dalej, zobaczmy, jak to się przekłada na opłacalność i na inne czynniki, które myślę, że są dosyć istotne przy wyborze odpowiedniego procesora. Sprawa numer jeden. Cena, a może inaczej opłacalność. Wiele osób zarzucało jednostkom Comet Lake ich bardzo wysoką wycenę w dniu premiery. I faktycznie coś w tym jest. dwa tysiące siedemset złotych za jednostkę Intel Core i dziewięć dziesięć tysięcy dziewięćset K? No, odrobinę to przesada. Natomiast Intel podszedł do tej wyceny z punktu widzenia entuzjastów, także graczy, a może i graczy entuzjastów, tak to nazwijmy. Jeszcze raz przypomnę cenę dwa tysiące siedemset złotych za najbliższego rywala Ryzena dziewięć trzy tysiące dziewięćset X musimy zapłacić dwa tysiące złotych. Różnica kwotowa jest dosyć duża, aczkolwiek Intel Core i dziewięć według moich testów wyprzedza Ryzena aż o piętnaście procent w grach komputerowych, biorąc pod uwagę sparowanie tych procesorów z R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Ti, do czego jeszcze będę tutaj dosyć mocno pił. W aplikacjach przewaga Intela zostaje zminimalizowana do zera. Wręcz bym powiedział, że jednostka A M D wyprzedza w programach użytkowych. Różnice są oczywiście niewielkie, aczkolwiek jednak z korzyścią dla procesora A M D. W związku z tym ta uniwersalność w przypadku Intela w połączeniu z opłacalnością gdzieś się kłócą. To jest jednostka dla entuzjastów komputerowych, dla graczy. I niezależnie na jaki procesor byśmy patrzyli z tej generacji dziesiątej, to taki właśnie wynik, e, zauważymy. Czyli wycena jest związana z wydajnością tych procesorów w grach komputerowych. W aplikacjach już niekoniecznie, a uniwersalność względem opłacalności powiedzmy, że delikatnie się rozmywa.
Czy tobie czasem wąski sufit na łeb się nie spadł?
Nie ma rozmowy o nowych procesorach bez słów o płytach głównych. Oj, tu było ogromne larum. No jak to? Z czterysta dziewięćdziesiąt kosztujące ponad osiemset, faktycznie tyle kosztują najtańsze mobasy formatu A T X dla socketu L G A tysiąc dwieście. Masakra. Ale czekajcie, chwila, chwila, chwila. Czy takiej samej rozmowy nie mieliśmy w przypadku chipsetu X pięćset siedemdziesiąt? Oczywiście, że tak. Te płyty też kosztowały krocie. E, za propozycję najtańsze M S I musieliśmy zapłacić ponad sześćset pięćdziesiąt złotych. No, Intel powiedzmy, że wraz z kursem dolara, a także rosnącą inflacją podniósł nam tę poprzeczkę, aczkolwiek z czegoś to wynika. E, tyle, że platforma A M D no niejako oferuje nam na starcie trochę więcej, bo już pełną zgodność z P C I M cztery kropka zero. W przypadku Intela musimy czekać najpewniej na kolejną generację procesorów, by te płyty rzeczywiście pozwalały nam obsługiwać taki standard P C I. Oczywiście Wi-Fi sześć, e, dla Z czterysta dziewięćdziesiąt, em, to jest też fakt. Natomiast nie zmienia to jakby stanu rzeczy, że te płyty są drogie i rzeczywiście doszliśmy do momentu, w którym za płytę główną, mainstreamową, najdroższą, najlepszą musimy zapłacić, musimy, no możemy, ponad cztery tysiące złotych. To jest naprawdę przesada, bo tyle nie kosztowały płyty główne jeszcze chwilę temu, e, dla platformy H E D T. Ale jakby chciałem to skomentować w ten sposób, że może nie patrzmy tylko monotematycznie na tę całą sprawę, ale rzeczywiście bierzmy pod uwagę, co z drugiej strony oferuje konkurencja. I ten korespondencyjny pojedynek moim zdaniem wypada na remis. Także chciałem tylko skomentować, że płyty są rzeczywiście bardzo drogie, szczególnie te z chipsetem Z czterysta dziewięćdziesiąt, ale nie wcale dużo droższe od przedstawicieli X pięćset siedemdziesiąt. I o tym trzeba pamiętać, a właśnie te chipsety wzajemnie ze sobą rywalizują. No dobra, ale odpowiadając na najważniejsze pytanie, czy Intel wygrał tę rywalizację, czy wręcz przeciwnie? On nie musiał jej wygrywać, przynajmniej w grach komputerowych. Dziewiąta generacja spisywała się tam bardzo dobrze, dzierżąc palmę pierwszeństwa nad Ryzenami serii trzy tysiące. Comet Lake podniósł tę wydajność, jak już powiedziałem, o kilka procent, a szczególnie widać to w aplikacjach, gdzie ta strata do Ryzenów została zmniejszona znacząco, aczkolwiek to nie pozwoliło w tej samej cenie pokonać Ryzenów. Gdyby tak było, to oczywiście mógłbym to powiedzieć, że w absolutnie każdej kategorii Intele są lepszym wyborem. Nie są lepszym, ponieważ, jak już powiedziałem, procesor nie tylko służy do grania, ale także do wielu innych czynności, streamowania, renderowania, kodowania, enkodowania i tak dalej, i tak dalej. Jest to naprawdę wszechstronna jednostka, czy też wszechstronne jednostki. I tu dochodzimy do clou sprawy, do wydajności w grach komputerowych. Bardzo często posiłkuję się różnymi stwierdzeniami, że na przykład Intel Core i pięć dziesięć tysięcy sześćset K w sumarycznym podsumowaniu jest wydajniejszy od Ryzena siedem trzy tysiące siedemset X o osiem procent. Co to oznacza?
No, przede wszystkim trzeba spojrzeć na kilka rzeczy. Dobrze wiecie, z czego składa się moja platforma testowa. To R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Ti, czyli karta za ponad pięć tysięcy złotych. Testuję wszystkie gry w rozdzielczości Full H D, co także może powodować pewne wątpliwości co do faktycznych osiągów widzianych, e, na Waszych konfiguracjach, szczególnie z tak drogimi procesorami. E, Macie różne ustawienia tych gier, różne, mm, konfiguracje systemów operacyjnych. Także moi drodzy, to jest temat niesłychanie złożony. Ale do czego piję? Przede wszystkim do, em, takiego zdroworozsądkowego podejścia do wydajności w grach. I o ile w aplikacjach raczej już nic nie zrobimy z wydajnością procesorów, no bo ona jest niezmienna, możemy jedynie tylko, e, polegać na ewentualnym overclockingu, dopieszczaniu platform. Tak w przypadku gier komputerowych, jak mówię, wiele czynników ma wpływ, może nie na tyle, co mówię, wydajność procesorów, ale na poziom osiągów waszego komputera, e, na płynność, którą obserwujecie na ekranach monitorów. I tak, łącząc te procesory z rozdzielczością W Q H D, e, już zobaczycie, że te różnice zostaną spłaszczone, ponieważ elementem ograniczającym wydajność w grach będzie naturalnie karta graficzna. I tu dochodzimy do kolejnej sprawy, czyli do wyboru karty. Łącząc te jednostki z R T X dwa tysiące siedemdziesiąt, również zauważymy no, zupełnie inne rezultaty. E, powiem Wam więcej, ja specjalnie na potrzeby tego testu musiałem wymienić R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Super na R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Ti, żeby wykazać jakiekolwiek różnice w miejscach procesorowych, które często stanowią, nie wiem, pięć do dziesięciu procent całej rozgrywki w grze komputerowej. Dlatego naprawdę podchodźcie do tego zdroworozsądkowo. Absolutnie nie mówię, żeby w tej samej kwocie wybierać gorszy procesor, gorszy wydajnościowo, jeżeli kupujecie zestaw do grania. Absolutnie do tego Was nie namawiam. Natomiast spójrzcie może na to w takim szerszym spektrum, e, rzeczy, spraw. Bo to jest dosyć istotne. W jaki sposób będziecie de facto wykorzystywać ten procesor. Co nie oznacza, że za kilka lat na przykład nie zostaną wprowadzone tytuły i zamiast stu dwudziestu klatek na i pięć, a stu dziesięciu na Ryzenie otrzymacie na i pięć sześćdziesiąt, a na Ryzenie pięćdziesiąt. I wtedy te różnice rzeczywiście no, mogą wpływać nie tylko na, e, słupki, nie tylko na takie bezwzględne liczby, ale także na to, co obserwujecie na ekranach monitorów. Tyle chciałem powiedzieć. Takie zdroworozsądkowe podejście analityczne, e, przy tym, e, żeby lepiej sobie zdać sprawę z tego, jak ta wydajność może wyglądać już u Was na ekranach monitorów. O proszę, moja ulubiona kategoria, czyli przyszłość.
Jak ona się jawi, moi drodzy? W przypadku Ryzenów, e, mamy wsparcie A M cztery do roku dwa tysiące dwudziestego, czyli do tego, e, bo prawdopodobnie jeszcze w tym roku zdążą zadebiutować jednostki z Zenem trzecim, czyli serii cztery tysiące. E, to będzie już ostatnie wcielenie, e, A M cztery. W związku z tym, jeżeli posiadasz, czy chcesz kupić procesor Ryzen pięć trzy tysiące sześćset i płytę główną z układem B czterysta pięćdziesiąt pod pewnymi wyjątkami, to wsparcie będzie możliwe, no to rzeczywiście, e, ta platforma pod względem przyszłości jako tako wygląda. Z kolei posiadaczom trzy tysiące siedemset X czy trzy tysiące dziewięćset X raczej będę odradzał późniejszy upgrade na procesor czwartej generacji A M D Ryzen. Uważam, że nie będzie to po prostu miało racji bytu, więc ta przyszłość jakby zarówno jednostek A M D i za chwilę do czego dojdę, Intela, no i tak nie jest zbyt, czy też nie jest usłana różami. W ten sposób wypowiem się. Intel. No właśnie, dochodzimy do Intela. A sami zobaczcie, że w przypadku Intela dużo się mówi o kolejnej generacji Rocket Lake, która z kolei znowu będzie odświeżeniem tej generacji bieżącej, kolejnej już po Skylake'u. No a trzecia generacja, inaczej mówiąc dwunasta w odniesieniu już do takiej nomenklatury Intela, wprowadzi Alder Lake, prawdopodobnie na sokecie L G A tysiąc siedemset, a więc płyt głównych na układzie Z czterysta dziewięćdziesiąt nie wykorzystamy w żaden sposób poza tymi dwoma generacjami, a z pewnością wymiana tych jednostek na kolejną Rocket Lake kompletnie będzie nieopłacalna, nie będzie to miało racji bytu. W związku z tym no, tutaj ta przyszłość troszeczkę lepiej wygląda po stronie A M D, ale pod pewnymi względami. Zastrzeżeniem powiedzmy wyboru jednostki, jeżeli kupujecie tańsze procesory ograniczone liczbą rdzeni wątków, to rzeczywiście warto czekać potem na rozbudowę do czwartej generacji i brać pod uwagę zakup nawet płyty głównej z układem X pięćset siedemdziesiąt. Jeżeli jednak patrzycie na przyszłość Intela, to, to wiedzcie, że raczej to będzie zakup mm, jednostkowy, że rozbudowa nie będzie zbyt opłacalna, po prostu skończycie na tej jednostce z tą płytą główną i to będzie na tyle. Ale to są domysły, bo po stronie Intela mamy więcej domysłów niż stwierdzonych faktów, po stronie A M D mm, tych informacji potwierdzonych jest no, ciutkę więcej. Moi drodzy, to byłoby na tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie całości. Tak, mam nadzieję, że cały materiał obejrzeliście. Jak mówię, nie ma jasnej odpowiedzi na to, czy Intel wygrał tę rywalizację. Ta sytuacja cały czas podlega dynamicznym zmianom. Wiemy o kolejnej generacji procesorów, która za chwilę zostanie pokazana, o tak naprawdę generacji trzy tysiące Refresh. W związku z tym ta pozycja w ogóle, kategoria przyszłości dosyć mocno się zdezaktualizowała. Jednostki X T podnoszące wydajność o kilka procent w związku z wyższymi zegarami o dwieście do trzysta megaherców.
Zmienią na pewno obraz porównania obecnych Ryzenów z Intelami dziesiątej generacji, ale do takiego porównania będę mógł Was zaprosić, mam nadzieję, że już w czerwcu i tam otrzymacie taką jasną odpowiedź, którą z jednostek warto wybrać w roku dwa tysiące dwudziestym. Na razie spokojnie, nie podejmujcie pochopnych decyzji, zakupów, bo prawdopodobnie przyjdą obniżki, przyjdą nowe jednostki i one jeszcze sporo namieszają w obecnej sytuacji. Także radziłbym się wstrzymać na chwilę z zakupami i podjąć decyzję w połowie czerwca, być może w same wakacje. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Do zobaczenia. Mówił Lipton i pa pa.